Papież Franciszek zatwierdził deklarację doktrynalną, z której wynika, że możliwe będzie błogosławienie par tworzonych przez osoby tej samej płci w Kościele rzymskokatolickim, ale, jak zostało napisane, poza jakimkolwiek rytuałem czy imitacją małżeństwa. I błogosławieństwo takie, jak czytamy w owej deklaracji, będzie możliwe dla tych, którzy nie żyją zgodnie z normami chrześcijańskiej doktryny moralnej, ale pokornie proszą o bycie pobłogosławionymi. Nie jest to, jak podkreśla Watykan, błogosławienie związku, ale osób. Deklaracja potwierdza, czy podkreśla, że takie błogosławieństwo należy widzieć jako, jak to się mówi, akt pobożności osób, które o nie proszą. Powinno odbywać się w takich sytuacjach jak wizyta danej pary w sanktuarium, na spotkaniu z kapłanem, podczas modlitwy odmawianej w grupie albo podczas pielgrzymki. Przyznam, że osobiście nie jestem zdziwiony treścią tejże deklaracji, dlatego że w taki sposób właśnie kończy się odejście od autorytetu Słowa Bożego, czyli Pisma Świętego, i przeniesienie go na Kościół, na omylny Kościół, który własne orzeczenia, tradycje, urząd nauczycielski stawia na równi, a w praktyce ponad Słowem Bożym. Dodajmy, na Kościół, którego twierdzenia moralne i teologiczne są zmienne na przestrzeni historii i wieków. Co więc usłyszeliśmy w deklaracji Watykanu zatwierdzonej przez papieża, a więc osobę, która y, uważa siebie, która jest traktowana jako następca świętego Piotra i y, traktowana jest jako namiestnik Chrystusa na ziemi. Otóż jeśli para homoseksualistów uda się na przykład do sanktuarium albo wybierze się na pielgrzymkę i udadzą się do księdza z prośbą o błogosławieństwo, i tutaj podkreślam, nie mając zamiaru zerwać z homoseksual-, homoseksualną relacją i związkiem, to należy potraktować zgodnie z deklaracją yy, ich prośbę jako wyraz pobożności, a nie pragnienie, broń Boże, nie pragnienie akceptacji dla życia w niemoralności. Zatem według nauczania Kościoła rzymskokatolickiego osoby, osoby homoseksualne, yy, yy, które żyją w związku, który teoretycznie jest grzeszny, niemoralny zgodnie z nauką Kościoła, jest niezgodny z Bożą wolą, yy, no dlatego wiadomo, nie mogą otrzymać sakramental, sakramentalnego ślubu, ale w miejsce we-, wezwania do yy, nawrócenia, do zerwania z grzechem, zmiany życia i nawrócenia do Jezusa, mogą otrzymać błogosławieństwo. Czyli tak jak w znanym polskim filmie, może nie ma bunkrów, ale i tak jest Tutaj <laughs> powinien pojawić się sygnał dźwiękowy. Czyli nie dostaniecie złotej obrączki, no ale srebrną możemy wam dać, która będzie oznaczała może trochę co innego niż złota, no ale na razie powinno wam wystarczyć. Prawda jest taka, że życie w niemoralności, i to nie ma znaczenia, czy jest to homoseksualna relacja, czy to jest cudzołóstwo, czy to jest seks pozamałżeński, to jest po prostu droga do samozniszczenia, duchowej śmierci i Bożego Sądu, o czym mówi apostoł Paweł w liście do Galacjan. Ale dla takich osób oczywiście jest jednak nadzieja. Jest nadzieja, a jest ona taka. Porzuć niemoralność, wybierz życie, wybierz czystość, wybierz Chrystusa. Jezus błogosławił grzeszników, ale zapraszając ich i wzywając do zerwania z grzechem, do bycia Jego uczniem, do naśladowania Go. I rolą Kościoła jest właśnie to oznajmiać. Jeżeli już masz dość relatywizowania prawdy w Kościele rzymskokatolickim czy w liberalnych kościołach protestanckich i pragniesz wzrastać w wierze, słuchając wyrazistego, klarownego nauczania Słowa Bożego, to napisz proszę do mnie prywatnie chociażby, zostawię w opisie tego filmiku do siebie maila. Możesz oczywiście odwiedzić nas na nabożeństwie w Gdańsku, na niedzielnym nabożeństwie. Po prostu zrób coś. Po, powiedz dość zmiękczaniu prawdy, powiedz dość nazywaniu zła dobrem, wykrzy-, powiedz dość wobec wykrzywiania prostych Bożych dróg. Po prostu nie bój się ludzi, nie bój się ludzi, nie bój się presji, nie bój się kłam, kłamliwych oskarżeń, kiedy mówisz prawdę, kiedy odważnie stoisz na gruncie Ewangelii. Nie bój się być odważnym i wiernym Jezusowi. Niech cię Bóg błogosławi.